Każdy z nas doskonale wie, że biżuteria jest zakazana na boisku do piłki nożnej. Ale myślę, że nie wszyscy wiedzą, że przez buty gwiazda piłki nożnej miała naprawdę spore problemy, a jeden ruch Neymara kosztował dobrze znaną przez Was firmę prawie 2 miliardy dolarów. Jednak zanim przejdziemy do filmu, chciałem wspomnieć o sponsorze kanału, firmie Fuksiarz, który przygotował dla Was zakład bez ryzyka do 500 zł.
Ile? 2 miliardy?
Linka zostawiam Wam w przypiętym komentarzu. David Beckham w 2002 roku był jednym z najgorętszych nazwisk w piłkarskim świecie, a to, co robił na boisku, było naprawdę niesamowite. Jak dobrze wiecie, Beckham uwielbia, gdy oczy całego świata są na niego zwrócone, ale przez to mógł nawet trafić do więzienia. Na Mistrzostwach Świata w 2002 roku zaszokował wszystkich. Wyszedł na boisko w nowych Adidasach Predatorach, butach, które były zrobione pod niego i miały wyznaczyć nowe trendy w piłce nożnej. A jak chcesz kogoś do promowania nowych trendów, no to wybierasz Beckhama, który w sumie to z tego słynie, prawda? David zgodził się i wyszedł na 3 mecze Mistrzostw Świata w tych butach, ale gdy fani dowiedzieli się, z czego zrobione są buty, to Anglik dostał srogo po dupie. Na każdym kroku był obrażany przez wszystkich fanów, nawet tych z Anglii. Okazało się, że buty zrobione są ze skóry kangura i teoretycznie nie ma w tym nic złego, bo australijski rząd pozwala na polowanie na kangury w celach zarobkowych. Na Beckhama spadła ogromna fala krytyki, szczególnie od obrońców praw zwierząt, a walka z wielkimi korporacjami takimi jak Adidas trwała bardzo długo, aż jeden z aktywistów w 2006 roku, czyli 4 lata później, wysłał do Beckhama aż jeden z aktywistów
To jest ten z Diozu?
w 2006 roku, czyli 4 lata później, wysłał do Beckhama zdjęcie, w jaki sposób polowane są kangury, z których później robione są jego buty. Mimo że to obuwie było bardzo wygodne i zdecydowanie lżejsze od wszystkich poprzedników, David od razu wycofał się z noszenia tych butów, zadzwonił do Adidasa i powiedział, że nie będzie już grał w tych butach, bo dowiedział się całej prawdy o ich produkcji, która była przed nim ukrywana. W ten sposób wywarł srogą presję na Adidasie i zaledwie kilka tygodni później wyszła już nowa linia Predator, która w 100% była stworzona z tworzywa sztucznego, dzięki czemu fani, a przede wszystkim kangury były zadowolone, a od tamtej pory obuwie robione z kangura jest zabronione w świecie piłki nożnej. Ale Allan Saint-Maximin chciał zasłynąć z bycia kontrowersyjnym i złamania zasad, za co karany był dosłownie codziennie. To wszystko zaczęło się w 2018 roku, kiedy grał jeszcze w Nicei. Chciał zasłynąć nie tylko na boisku, co mu w sumie świetnie wychodziło, ale też poza nim. Zdał sobie sprawę, jak ważna w aktualnych czasach jest rozpoznawalność piłkarza i jak mocno wpływa na kontrakty zawodników, więc chciał być znany z czegoś poza piłką i wybrał dość dziwną drogę. W tamtym czasie podpisał kontrakt z Pumą, w którym jasno było napisane, że podczas spotkań i treningów nie może nosić rzeczy innej marki niż Puma, bo w innym wypadku będzie karany finansowo, ale Francuzowi w ogóle to nie przeszkadzało i chciał wprowadzić do swojego wyglądu coś, co będzie wyróżniało go od innych. Wpadł na genialny pomysł, że podczas spotkań będzie nosił opaskę, ale nie zwykłą w kolorach drużyny, tak jak jest w przepisach, tylko opaskę Gucci, a później rotował ją na zmianę z opaskami wykonanymi przez innych projektantów mody.
<laughs>
A dzięki temu stał się bardziej rozpoznawalny w mediach społecznościowych.
Jaki kurwa kretyn, co?
Można powiedzieć, że stał się viralem.
O kurwa, ale dribbling.
Ogóle nie przejmował się tym, że jest to wbrew zasadom, które znajdowały się w jego kontrakcie i za flexowanie się w opaskach różnych firm na meczach i treningach Francuz płacił co miesiąc 3000 euro, ale myślę, że z łamania tych przepisów miał zdecydowanie więcej korzyści. Niestety dla niego wszystko zmieniło się po meczu wygranym z Leicester, w którym Alan nieco przesadził, sami zobaczcie, jak wyglądała jego opaska. I od tamtej pory nie może nosić już opasek, które nie są tego samego koloru co strój jego drużyny, więc postanowił całkowicie z tego zrezygnować. Szkoda, bo naprawdę fajnie to wyglądało. Tak samo jak mundial w Brazylii, chyba najlepszy, jaki przeżyłem.
<laughs>
Kibice żyjący tym wydarzeniem to po prostu chciało się oglądać i to największe wydarzenie ostatnich
Bardzo... Najlepszy mundial był w 2002 roku. I w 2010 jeszcze był mocarny.
lat chciała wykorzystać doskonale znana wam firma Sony, która tak jak Allan Saint-Maximin chciała zostać viralem z powodu nowych słuchawek, które dopiero co wprowadzili na rynek. Firma Sony porozumiała się z FIFA, której zapłacili aż 280 milionów dolarów za to, żeby zawodnicy przed meczami nosili słuchawki ich firmy.
Ile?
Więc tym ruchem
A w którym momencie chcesz zmusić zawodników do tego, żeby kurwa nosili słuchawki przed meczem?
marketingowym Sony dosłownie zmusiło wszystkich zawodników, żeby chodzili i promowali ich słuchawki, tylko z tymi słuchawkami był jeden dość znaczący problem.
Nie działał? Nie działały?
Były do dupy. Wiele gwiazd zaczęło po cichu sprzeciwiać się FIFA, ale najgłośniej z nich wszystkich sprzeciwił się Neymar, który na kilka dni przed meczem otwarcia wziął udział w reklamie Beats by Dre, mając kompletnie gdzieś umowę FIFA z Sony, a reklama słuchawek Dr. Dre poszła w viral i zrobiła milionowe wyświetlenia, co automatycznie przełożyło się na niesamowitą sprzedaż tych słuchawek, a przez ten ruch największej brazylijskiej gwiazdy prognozuje się, że Sony straciło 1,5 miliarda dolarów i FIFA w tamtym momencie zakazała używania słuchawek Dr.
Ile?
Dre. Musicie przyznać, że jest to dość ciekawa historia, ale historia Rafinhi jest naprawdę okropna i pokazuje,
No ale dlaczego kurwa, ktokolwiek może ci zakazać używania czegokolwiek? Ja rozumiem, nie wiem, jest konferencja prasowa i stoi tam Coca-Cola, no bo Coca-Cola płaci. Okej, nie musisz jej dotykać, ale że ty kurwa nie możesz, nie wiem, napić się czego chcesz albo słuchać muzyki z czego chcesz? Masakra.
jak marki takie jak Adidas wykorzystują swoich zawodników, a przez kruczek
Powiem wam tak, najlepszy mundial w historii jaki będzie, będzie w przyszłym roku, 26 rok. Cristiano Ronaldo zostanie MVP, królem strzelców i zwycięzcą tego mundialu i przypieczętuje swoją wspaniałą karierę, zostając jednogłośnie, bo teraz jeszcze jest jakaś tam mniejszość oczywiście, która coś tam pierdoli o jakichś karłach z zagranicy, przypieczętuje tytuł GOATA, aż się delikatnie podnieciłem.
zawarty w umowie Brazylijczyk stracił $1 milion. W 2013 roku Rafinha był wschodzącą gwiazdą. Jednocześnie był też idealną osobą do współprac. Otrzymał oferty od największych firm, takich jak Nike, Adidas czy też Reebok, jednak ostatecznie złożył podpis z Adidasem, a ten zmienił mu życie. Na początku myślał, że złapał Boga za nogi. W sumie no, co mu się dziwić, skoro z samego tego kontraktu mógłby prawdopodobnie wyżyć do końca swojego życia. Na początku współpraca pomiędzy Adidasem a Rafinhą wyglądała całkiem dobrze. Zawodnik grał w Barcelonie, co automatycznie podnosiło jego wartość marketingową, Świętował sukcesy razem z Blaugraną i reprezentacją Brazylii, aż wszystko nagle zaczęło iść nie po myśli Rafinhi. Stało się najgorsze dla zawodnika. Zaczęły doskwierać mu kontuzje i wtedy zarząd Adidasa odwrócił się od niego, bo Brazylijczyk nie promował już tak często ich butów, przy czym przestał być opłacalny. A co gorsza, od zarządu nie dostał żadnych słów wsparcia. W tamtym momencie poczuł się przez nich zdradzony, bo tak naprawdę odwrócili się od niego w najtrudniejszym momencie jego piłkarskiej kariery. Miał ich dość i chciał się z nimi rozstać wraz z upływem kontraktu w 2018 roku i tak zrobił. A gdy wrócił na boisko, widziany był w butach Mizuno, które no naprawdę wyglądają ślicznie. A gra w tych butach okazała się sporym błędem w jego karierze, ale o tym Brazylijczyk nie zdawał sobie sprawy. Bo niemiecka firma w umowie z Brazylijczykiem zawarła kruczek małymi literami, gdzie było napisane, że bez jego wiedzy mogą przedłużyć kontrakt o kolejne 5 lat bez podpisu Rafinhi. Wiecie, co to oznacza? Że złamał zasady kontraktu z Adidasem, bo grał w butach innej firmy. A Adidasowi wcale to nie przeszkadzało, bo za każdy występ w ich butach Rafinha im płacił, o czym nie miał w ogóle pojęcia. Aż w końcu pozwali Brazylijczyka. W kontrakcie było zapisane, że będzie musiał zapłacić 10 tysięcy dolarów za każdy dzień, kiedy nie reprezentuje ich butów, a gra w zakazanych Mizuno. W sądzie Rafinha nie miał najmniejszych szans i sąd przychylił się do pozwy ze strony giganta, przez co musiał zapłacić im aż $1 000 000. Miała to być umowa jego życia, a niestety okazało się być zupełnie inaczej. Wszyscy wiemy, że wszelkiego rodzaju biżuteria jest zabroniona na meczach piłki nożnej, co
Pojebane jest w sumie strasznie, zarówno on, jak i jego brat Thiago, strasznie kontuzyjni stary byli. Zobacz, tutaj ziomek ma 34 lata i już od roku nie gra, nie? Przez kontuzję. A Rafinha stary, kurwa, ma 32 lata i od roku klubu nie ma. Przecież też można powiedzieć, że karierę zakończył, nie? Jakby no Thiago dużo, dużo lepszy zawodnik overall od Rafinhi. Też paradoks jest to, że w dwóch różnych kadrach grali. Umtiti ostatnio karierę zakończył. Umtiti to w ogóle kurwa. On chyba miał dwa sezony stary dobre. Ja tylko pamiętam, że Umtiti i Lenglet, on też ma 30 lat stary. Masakra. On od kiedy zdobył te Mistrzostwo Świata i się nie zoperował przez to. I Barcelona, pamiętam, że co sezon miała problem, żeby go gdzieś kurwa wypchnąć, bo jakieś popierdolone kontrakty mieli. A on w zeszłym sezonie nic nie zagrał. Ex-piłkarz stary. Ale on jest ex-piłkarzem stary od 7 lat, nie? 700 minut. 22 stary. No też kurwa w jakimś chuj wie czym grał, nie? No a Mistrzostwo Świata zrobił. Tu znowu stary. Jeden występ. Przez cały kurwa sezon. No Mistrzostwo Świata zdobył, no ale Jakim kosztem?
To jest oczywiste ze względu bezpieczeństwa. Sami pamiętacie, jak mecz Polska-Francja został zatrzymany ze względu na Julesa Koundé, który nosił łańcuszek podczas meczu. No okej, trudno, zdarza się, może zapomniał
Kurwa, no on wygląda jak kurwa, jak taki pedziu, no. Ja pierdolę. Co to jest kurwa za wąs, byku?
zdjąć łańcuszka z nerwów, no wiecie, różnie bywa. Ale od razu po zwróceniu mu uwagi zdjął biżuterię, ale kompletnie inny plan miał Chińczyk i za złamanie tej zasady zapłacił swoją karierą. Chodzi o Wanga Shanchao, który podczas meczu towarzyskiego pomiędzy Chinami a Myanmar zaprezentował się całemu światu i to nie z powodu jego niesamowitych umiejętności na boisku, a z powodu złamania zasady, ale w jakim stylu. Shanchao zaczynał mecz na ławce rezerwowych i na boisku zameldował się w drugiej połowie, ale za to, co zrobił chwilę później, słono zapłacił. Sami spójrzcie, Shenchao sięga sobie do skarpetki, z której wyciąga naszyjnik i zakłada go na szyję. Zagrał z nim na szyi całą resztę meczu, ale to, co stało się później, no tego nikt się nie spodziewał. Lekko mówiąc, chińska federacja nie pieprzy się w tańcu i od razu ukarała za to swojego zawodnika, najpierw finansowo, ale wydawało im się to za mało, dlatego za noszenie zakazanej na meczach biżuterii zbanowali go na rok z występów w chińskiej reprezentacji piłki nożnej. No wydaje mi się, że to była zbyt ostra kara. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. No i jak widzicie, za łamanie zasad niektórzy zawodnicy zapłacili naprawdę dużo pieniędzy, a przez Neymara Sony straciła miliony dolarów. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie łapkę
Nie, bez sensu.